Dell Inspiron n411Z to średniej wielkości laptop z ekranem o przekątnej 14 cali. Jest starannie wykonany i choć nie jest cienki ani smukły, to i tak robi wrażenie. To laptop do pracy i zabawy. Obudowa wykonana jest z plastiku i aluminium, przez co wygląda stylowo oraz jest bardzo praktyczna. Nie zostają na niej odciski palców czy drobne ryski. Jest sztywna, a zarazem lekka, gdyż laptop z baterią waży niecałe 2 kg. Laptop oferuje aż dwa gniazda USB 3.0, możemy więc bez problemów korzystać z szybkich dysków zewnętrznych. Oprócz tego dostępne są interfejsy HDMI, DisplayPort i dodatkowe gniazdo USB 2.0. Wszystkie one ukryte są ze specjalnymi klapkami. Niestety rozmieszczenie gniazd jest dość niefortunne. Dwa gniazda USB 3.0 umieszczone są tak blisko siebie, że jednoczesne ich wykorzystywanie będzie bardzo utrudnione. Podobnie jest z gniazdami HDMI i DisplayPort. Dell wyposażony jest w procesor Intel Core i5. To dwurdzeniowa jednostka o prędkości 2,5 GHz. Gdy nie są wykorzystywane wszystkie rdzenie, prędkość procesora może zostać automatycznie zwiększona do 3,2 GHz dzięki technologii Turbo Boost 2.0. Procesor po podłączeniu laptopa do telewizora poprzez gniazdo HDMI bez problemów odtwarza filmy Full HD. Przyda się też do domowej obróbki zdjęć czy filmów. To uniwersalna jednostka o dobrym stosunku możliwości do ceny. Dell Inspiron n411Z ma wiele zalet. Jest starannie wykonany, wygląda nietuzinkowo i ma szybki procesor. Niestety mała pojemność akumulatora spowodowała, że krótko działa na baterii.